Witam. Opowieść o złotej kaczce to właściwie pretekst. Sama opowieść przypomniała mi się, kiedy próbowałem wytłumaczyć pacjentom, którzy żądali ode mnie, żeby im dać przepis na to, żeby już nigdy więcej nie wrócili na detoks. Ale do opowieści, którą napisał albo zapisał Artur Opman, wrócimy na koniec jako podsumowania. A odcinek tak naprawdę właśnie jest o tym, czego w odwyku się nie da. No, oczywiście można by to opowiedzieć prościej przy pomocy anegdotu o parasolu, którego się w pewnym miejscu nie da rozłożyć, ale to byłoby za proste. Więc właśnie jak to jest z tą trzeźwością, czy abstynencją, tropieniem, czy wyzdrowieniem, to trwają spory, czy można wyzdrowieć, czy nie można. W którymś z odcinków się do tego odnosiłem. Ale właśnie jest tak, że tego czegoś upragnionego, fajnego i pożądanego, tej właśnie trzeźwości czy czegoś tam nie można nikomu dać, nikt nie może tego dostać, nie można tego kupić, sprzedać też, nie można nakazać, nie można tego ukraść, wymusić się, ba, nawet nie można się tym podzielić. No to najbardziej dramatycznie i oczywiście widać w relacji rodzice-dzieci. Czasem trafiają się tacy pacjenci, których rodzice też chorowali na alkoholizm i przestali pić. Czasem to jest nawet po kilkanaście lat. Chyba taki z tego, co pamiętam, ostatnio, bo to przez 30 lat pracy w odwyku nie było tego dużo, ale z ostatnich, no to chyba z 17 lat rodzic miał i jakby nie był w stanie przekazać tego swojemu synowi albo córce. No ale w takich przypadkach, kiedy rodzic jakby no w jakimś sensie jednak to dostał, czy mu się przydarzyło, no bo faktycznie rzeczywiście nie używa alkoholu, a spełnia wszystkie kryteria uzależnienia po tym, jak oni opowiadają. Nie robią tego złośliwie, bo nawet właśnie u nich brzmi ta nutka zazdrości, że on ma, nie ma tam nawet zazdrości, że ma i nie da, tylko no widać, że nie da. No to ci, którzy dostali to w sposób taki nagły, tak jak mówią, nie, mój tam ojciec czy matka nie był na detoksie, nie był na terapii, nie był w żadnym, a nie podpisał przysięgi w kościele i nie pije, tak?
Jak to zrobił. No ale właśnie, no dlatego też pewnie to przymusowe, w cudzysłowie, leczenie tak słabo działa. Nie mam tu przy sobie dzieła życia doktora Woronowicza. Tam on wyliczył, podaje kwotę, ile to kosztuje i sądząc po rezultatach, no to jest tak zwane pyrrusowe zwycięstwo. To sobie Państwo wygooglujecie, co to pojęcie oznacza. Ale też nie za bardzo mogą się tym podzielić ci, którzy to oferują, różnego rodzaju organizacje trzeźwościowe, różnej maści otaramentu, czy o takim jakimś odcieniu religijnym, czy takie bardziej tam świeckie, jak nasz taki polski wynalazek, słynne kluby abstynenta z lat 60., które chyba już się powoli ich idea wyczerpuje i kończy. Czy no właśnie słynni anonimowi alkoholicy, chyba najskuteczniejsza z tych organizacji trzeźwościowych, ale mimo to nawet oni w swoich szacunkach podają, że ich organizacja liczy na całym świecie 2 miliony, no ale z tego aż 1 300 000 mieszka tylko na kontynencie północnoamerykańskim. No to co dopiero taki odwykacz? Chociaż w jakiś sposób przecież my też to posiadamy, bo poprzez obserwację tych pacjentów, którzy zawsze pozostają w kontakcie, no bo jak ja przyszedłem do pracy, to w ośrodku, który zmienił bardzo teraz formę, istniało jakieś takie spotkanie absolwentów i pojawiali się tam pacjenci, którzy skorzystali z usługi czy z oferty przede mną. Czasem ich spotykam, ale również ci, z którymi mnie zetknął zawód, czasem sobie przypominają i mimo że nie mieszkam już w tamtym miejscu od 20 lat, to oni czasem pamiętają i albo zadzwonią, albo wyślą kartkę. No więc poprzez tą pracę też wiemy, jak to polega, na czym, co powinno być bardzo no, doskonale. Tylko że no właśnie nie jest to podcinanie gałęzi, na której siedzę, bo tak naprawdę nie jesteśmy bezużyteczni, tylko że możemy być użyteczni nie w taki sposób, jakiego oczekują nasi pacjenci. No stąd też właśnie wymyśliłem sobie tą nazwę na ten zawód, odwykacz, to bardziej lepsze jest chyba tłumaczenie angielskiego counselor, czyli właśnie doradca, konsultant.
Bo to wtedy oznacza właśnie nie to, że ja uzdrawiam, czy leczę tak jak chirurg leczy tam, nie wiem, wyrostek, tak? Otwiera brzuch, wycina i spokój do końca życia. Tylko właśnie poprzez towarzyszenie, poprzez wzmacnianie, trochę prostowanie zakrętów tego procesu, który jest odwrotnością w którymś odcinku właśnie o tym, że choroba jest postępująca, to wyjaśniałem, tego procesu, który się dział przez wiele lat, no i teraz będzie się odkręcał. Na szczęście nie tyle samo, ile się rozwijał. To jest dobra wiadomość. I o tym właśnie opowiada ta legenda o Złotej Kaczce. Właśnie jakiś warszawski szewczyk w karczmie przy piwie, nomen omen, tak? No, alkohol towarzyszył zawsze naszej społeczności od początków jej dziejów, tych tysiącletnich, czy tam tysiąca z kawałkiem, a w historii ludzkości od niepamiętnych czasów, albo nawet jeśli pamiętnych, to odległych, bo tam w którejś publikacji któryś badacz, taki antropolog zajmujący się tym tematem podaje, że w jakichś badaniach jakiejś kultury w Indiach sprzed tam 5000 lat przed Chrystusem odkryto naczynia, w których były ślady i dowody na to, żeby one były używane do fermentacji, czyli do uzyskiwania alkoholu. Więc o tym opowiada właśnie ta legenda o Złotej Kaczce, w tym ci tam wszyscy właśnie rzemieślnicy, wśród tych ten szewczyk, nieważne jak miał na imię, rozmawiali właśnie o legendzie o Złotej Kaczce, że w podziemiach Zamku Ostrogskich, który chyba wtedy jeszcze nie był ruiną, albo nawet jak był ruiną, to podziemia zawsze zostały i w podziemiach jest jezioro, po jeziorze pływa Złota Kaczka. Kto się dostanie, to i z nią pogada, to ona się zamieni w królewnę, no i wtedy oczywiście go uszczęśliwi. No więc szewczyk, mimo że się bał, to no, trzeba to było zrobić, oczywiście nie było łatwe, bo to trzeba było tam zrobić chyba w noc świętojańską, raz do roku, o pełni księżyca, nie każda noc jest księżycowa, no ale on doczekał takiej, dostał się, ona była, dała mu właśnie worek złotych dukatów, no i potem legenda opowiada, jak on próbuje, aha, ale warunek był taki, że ma je wykorzystać czy wydać tylko dla siebie. No i on próbuje to zrobić, a Opman jakoś te wersje, które znalazłem w sieci, są kiepsko opowiedziane i napisane. Ja w pamięci mam taką bardziej wyrazistą, bo tam w tych, które znalazłem w sieci, nie ma mowy na przykład, że on przypomniał sobie w momencie, no najpierw oczywiście szybko tam coś dla siebie i ładnie się ubrał, pojechał końmi do Wilanowa, zjadł obiad, no ale tych pieniędzy dużo zostaje.
No to w tym odruchowo, jak zobaczył, że mu zostaje, chciał zrobić coś dobrego. Przypomniał sobie chyba tam o chorej matce, której potrzebne są leki, no ale natychmiast przypomniał sobie, że jak to zrobi, no to oczywiście nie będzie królestwa i księżniczki, a może kiedyś, jak już naprawdę zostanie tym księciem, no to dopiero wtedy pomoże tej matce. No ale okazało się jednak, że to było coraz trudniejsze i u Łopmana to się prosto rozwiązuje, on rzuca tę sakiewkę żebrakowi i nie sądzę, żeby, co autor chciał powiedzieć, że do większości dobrych, cennych rzeczy na tym świecie dochodzi się właśnie poprzez pewien proces, pracę, trud, a nie na zasadzie szybkościowej. No to jest to, co mówi starożytna ludowa psychologia, co nagle to po diable. Zresztą nauk jest też próbą przyspieszenia czegoś tam, generalnie bardzo często. No i tak jakby nie bardzo bym się martwił z tego powodu, ja się nie martwię, nie zmieniam przecież zawodu, spokojnie sobie dopracuję do emerytury. Natomiast w gruncie rzeczy budujące jest to, że jest to jedna z tych nielicznych drobinek sprawiedliwości, które są na tym świecie, że każdy na starcie, na dzień dobry ma taką samą szansę. Można to pokazać ładnie, tak jak pokazała ta amerykańska autorka Stephanie Brown w swojej książce Leczenie alkoholików, rozwojowy model choroby. Można to właśnie w taki sposób, jak próbowałem teraz pokazać. No ale właśnie każdy ma taką samą szansę, niezależnie od tego, jak bardzo jest zamożny, jak jest wykształcony, czy wybierze sobie bardzo drogi ośrodek za kilkanaście tysięcy, czy pójdzie do anonimowych alkoholików, którzy są za darmo. To każdy ma taką samą szansę. Właściwie on ma większy udział w tym niż wszyscy dookoła, którzy mu pomagają. Więc no, warto o tym pamiętać, niezależnie od tego, w którym miejscu się jest, czy ktoś jest w tej sytuacji podobnej do nas odwykaczy, tylko ma emocjonalną więź i chce z powodów jakby jakichś osobistych, rodzinnych pomóc takiej osobie, czy sam jest osobą, która już uzyskała, to coś ma. Czy ktoś próbuje zarządzać tym procesem pomocy właśnie ludziom, którzy no, zachorowali w wyniku tego neutralnego obyczaju i rytuału, bo przecież większość ludzi bezkarnie posługuje się alkoholem. Właściwie trudno znaleźć w naszej cywilizacji dorosłą osobę, która nie miałaby do czynienia z tą substancją, a 80% nic to zupełnie nie robi.
No i tym sposobem ja mam spokój, bo spełniłem prośbę tej pacjentki, której już nie pamiętam, która właśnie chciała, żebym ja do końca opowiedział tą legendę, ale no, każda opowieść jest inna. Ja się zorientowałem, że nie ma sensu jej rozwijać, bo nie jesteśmy na tym samym etapie tego procesu, tak? A w tym momencie oni chcieli, żebym ja przeszedł na tamtą stronę, a to się nie da, bo ja jestem na innym etapie procesu, tak? Cała moja wiedza pozwala pewne rzeczy widzieć, ale nie pozwala na nie wpływać. I ponieważ to wiem, no to jakoś tam mnie to nie przeraża i nie stresuje, a być może Państwu też pomoże to jakby inaczej trochę podejść i popatrzeć na to wszystko. Dziękuję i do następnego odcinka. Może Państwo podsuniecie jakiś pomysł, o czym ma być, a jak nie, to pewnie sam się nasunie. Dziękuję bardzo.